Uwolnij Olsztyn od pijanych za kółkiem. Reaguj.
Piwo jest alkoholem tak, jak alkoholem jest wódka. Dlaczego słysząc te słowa niektórzy mają wątpliwości? Bo chcą tego specjaliści od reklamy i sprzedaży ukazujący niskoprocentowe alkohole jako niegroźne napoje. Pracująca z młodzieżą profilaktyk Elżbieta Górecka apeluje: podejmujmy świadome wybory, nie pozwalajmy sobą manipulować.
Z podejrzliwością patrzymy na osobę, która w sklepie kupuje na przykład pół litra wódki, a sześciopaki piwa ustawione wśród innych artykułów spożywczych nie budzą żadnych zastrzeżeń. Czy możemy tu mówić o zwycięstwie marketingowców?
Myślę, że tak, bo jednak przekonanie większości społeczeństwa jest takie, że piwo jest bardziej bezpieczne niż wódka. Natomiast jakby prawda jest taka, że jeżeli ktoś wypije, nie wiem, 3 piwa takie mocne, 12-procentowe, to jest prawie porównywalna ilość alkoholu, tyle co w butelce wódki.
Reklamowo-marketingowa machina zarzuca nas często reklamami, sloganami z billboardów, z ekranów, w których utożsamia się piwo z dobrą zabawą, z relaksem po pracy, z grillem. Czy młody człowiek kupuje takie slogany?
Myślę, że kupuje i to jest duża siła rażenia, dlatego że młody człowiek musi właśnie nauczyć się relaksować, świętować, bawić się i niestety przekazy, które są na billboardach czy w reklamach, mówią, że właśnie tak fajnie się bawi.
Piwo ukazywane jest często w ręku mężczyzny, kobiety, osoby młodszej, starszej. Jeśli ktoś nie lubi gorzkiego smaku piwa, może zawsze kupić piwo owocowe. Często bywa tak, że wyjmując produkty na ladę przy kasie, wyjmujemy również puszkę piwa. Czy ktoś przez to sprytnie nami manipuluje?
Tak, to jest marketing dokładnie alkoholowy. I cała praca profilaktyków polega na tym, żeby szczególnie dzieci i młodzież potrafiła się oprzeć temu marketingowi.
Można powiedzieć, że piwo jest wstępem do cięższych alkoholi. Jest to prawda, czy raczej mit?
Myślę, że nie zawsze. Wstępem dla młodych ludzi na pewno, natomiast jeżeli chodzi o dorosłych, to mnóstwo ludzi potrafi się zatrzymać na etapie piwa tylko. Nie wszyscy idą dalej. Więc myślę, że to jest mit.
Wypijając kilka piw po pracy, tłumaczy się często, że jest to relaks, jest to sposób na odcięcie od siebie stresów. Często osoby przekonują, że następnego dnia pracują. Czy taki nawyk nie jest wstępem do poważniejszego problemu, do alkoholizmu?
Oczywiście, że może. Generalnie chodzi o to, żeby osoba sięgająca, dorosła osoba sięgająca po alkohol, miała świadomość, ile wypije alkoholu i ile potrzeba czasu, żeby ten alkohol został usunięty z organizmu, a więc żeby trzeźwa osoba wsiadała do samochodu, czy jechała do pracy, czy pracowała. I to jest też zadanie właśnie profilaktyki, a więc Umiejętność korzystania z alkoholu, ale w sposób bezpieczny.
Piję tylko piwo, a brzydzę się mocniejszymi alkoholami. Czy takie głosy da radę usłyszeć w gabinetach terapeutycznych?
Tak, próbuje się mówić, nie wiem, czy co jest bardziej bezpieczne. To samo dotyczy narkotyków. Oczywiście jest to bardzo niebezpieczne myślenie, tok myślenia, tak? Bo chodzi o świadomość alkoholu, a nie o nazwę tak naprawdę.
Moda na piwo powoduje, że często nierzadkim widokiem jest ojciec, który prowadzi na przykład dziecko za rękę, w drugiej ręce trzymając butelkę piwa. Czy takie zachowanie rodzica może mieć wpływ na to, że dziecko będzie kopiować takie wzorce?
Trudno powiedzieć. Może, nie musi. Natomiast rodzice są bardzo ważnym ogniwem w profilaktyce, zresztą tak jak w wychowaniu własnych dzieci. Jeżeli chodzi o alkohol, to idealną sytuacją jest taką, żeby dorosły rodzic pokazywał dziecku świętowanie, a więc spacer, o którym pan mówi, ale bez alkoholu. To w dużym stopniu zwiększa skuteczność innych działań profilaktycznych. Zostały zresztą zrobione badania, które mówiły o tym, jak na zachowania młodych ludzi, jaki wpływ ma właśnie postawa osoby dorosłej. Badania mówią w ten sposób, że szczególnie w takim okresie rozwojowym 10-15 idealną sytuacją jest rodzic abstynent. A więc aż tak nawet skrajne są badania, że wtedy to zwiększa bezpieczeństwo ich własnego dziecka. A więc taka rezygnacja z alkoholu dla dobra własnego dziecka, dla jego wyborów. Oczywiście to by była idealna sytuacja. Natomiast jako profilaktyk powiem tak, że dobrze by było, żeby rodzice pokazywali całe spektrum świętowania. Może być to czasami piwo oczywiście, ale żeby było też bez alkoholu, na różny inny sposób. Myślę, że też coraz więcej rodziców pokazuje sposób taki zdrowy, bezpieczny sposób świętowania, nie wiem, rowery, wyjazdy, właśnie jakieś uprawianie sportu. Myślę, że zmiany idą w dobrym kierunku, jeżeli chodzi o rodziców, młodych rodziców.